Za nami dwa dni zmagań młodych lekkoatletów na stołecznej A W F. Jest to już dwudziesta edycja w ramach Światowego Dnia Lekkiej Atletyki, którą organizujemy. Przez dwa dni we wszystkich konkurencjach lekkoatletycznych, biegowych i technicznych wystartowało ponad czterystu młodych zawodników z Warszawy i z klubów mazowieckich. Poziom jak na pierwsze zawody był wysoki, padło wiele fajnych konkurencji, wiele fajnych wyników. Rano były konkurencje wielobojowe, które były niejako przedbiegami przed Mistrzostwami Polski, które również odbędą się na obiektach Akademii Wychowania Fizycznego czwartego piątego czerwca. Będą to Mistrzostwa Polski wielobojowe w kategorii juniora, młodzieżowca i seniora. Mamy pełen spektrum zawodników, począwszy od rocznika dwa tysiące piątego, czyli kategoria dzieci, poprzez młodzików, juniorów młodszych, juniorów i seniorów, którzy bardzo ambitnie startowali. W tym roku obserwuję większą ilość startujących. Oczywiście są konkurencje, gdzie jest mniej uczestników. Mam na myśli konkurencje techniczne, których no, trzeba się też jeszcze troszeczkę pouczyć. Myślę o skoku, o skoku wzwyż, który jest niestety naszą bolączką, o rzutu, rzucie dyskiem, rzucie oszczepem, ale widać tendencję wzrostową. Mam nadzieję, że trenerzy będą mieli z kim ćwiczyć i w następnych latach będzie coraz więcej młodzieży chciało uprawiać te konkurencje.
Nazywam się Natalka Igiechon, e, mam trzynaście lat i trenuję w klubie M K S Polonia.
Ja się nazywam Liwia Tyski, mam trzynaście lat i trenuję w klubie M K S Polonia.
Pani Karolina to też, też trenerka jest i, i, no, i, i mamy treningi sześć razy w tygodniu.
Każdego dnia, plus jeszcze sobota dodatkowo. E, no wiadomo, jak są zawody, to troszeczkę częściej, w związku z tym spotykamy się siedem razy w tygodniu czasami.
Nie no, ja ogólnie tylko biegam teraz na razie i to bardzo lubię. I szukałam czegoś takiego, żeby po prostu móc jakby trenować bieganie. No i spodobało mi się po prostu.
Biegaj, Laura! Dajesz! Jeszcze tylko bieg! Dawaj, dawaj, dawaj!
W Radomskim Ludowym Towarzystwie Lekkoatletycznym Z T Radom prowadzimy szkolenie we wszystkich grupach wiekowych. Jest u nas program Lekkoatletyka dla każdego. No i mamy tutaj bardzo utalentowaną młodzież, która licznie występuje na wszystkich tu meetingach na terenie naszego województwa i nie tylko. Musimy się pochwalić, że nie tylko ja, ale i moi koledzy z klubu mamy tutaj na Mazowszu chyba najsilniejszy klub lekkoatletyczny, jeśli chodzi o szkolenie młodzików, juniorów młodszych i juniorów. Szykujemy się do ligi Mam, i dzisiaj, dzisiejsze zawody są naszym takim sprawdzianem przed tą ligą. Chcemy tam być jak najwyżej w punktacji klubowej.
Adrian Kanclerz, jestem juniorem młodszym, trenuję w klubie M K S Pułtusk, trenuję w konkurencji skok w dal, mężczyzn, chłopców, tak, juniorów. E, moje największe osiągnięcie dwunaste miejsce w Polsce, drugie na Mazowszu.
Zawody za moich czasów to było koniec lat siedemdziesiątych, początek, koniec lat sześćdziesiątych, początek siedemdziesiątych. Zawody wyglądały również podobnie. Wydaje mi się, że tutaj na trybunach to są naprawdę prawdziwi, prawdziwi kibice lekkiej atletyki, lekkiej atletyki, że to są pasjonaci i miło spotkać osób z dawnych lat i tych młodych zawodników, którzy dopiero two-, będą tworzyć historię lekkiej atletyki.
Nazywam się Wojciech Bączek.
Basket Warszawa i Kacper Beksiński z Zapora Tczew, siedemnaście lat, on ma numer
Jest, jestem z klubu z U K S siódemki. Wraz z bratem.
Ja nazywam się Jakub Bączek.
to młodszy.
Od tego roku zacząłem trenować w U K S-ie i jestem młodszy.
Raz w Ostrołęce na zawodach w ten, pobiegłem i, i poszłem do trenera.
A teraz zobaczmy dwudziesty drugi numer Kacper Beksiński, to junior młodszy, to niebieskiej koszulce.
Pokazałem dyplom, które miejsce. No i po, trener powiedział, na następny trening przyjdź. Trzeba było przyjść.
Rozpoczyna ostatnie okrążenie.
I później i tak, i, i, tak i, re, i regularnie się, regularnie się trenowało i tak.
Czwarte, piąte, na szóstym, czterysta pięćdziesiąt.
Nazywam się Maja Szymańska, trenuję w Płońsku, przyjechałam na zawody dzisiaj, jestem w klubie z Warszawy. Dzisiaj startuję w skoku w dal i cztery razy sto metrów. Na razie wykonałam skok w dal, który poszedł mi, no mogło być lepiej. Sport mnie jakoś pociągnął, bo wiem, że to jest, idzie na zdrowie, jest jakoś wpływa na figurę, je, jakoś nie lubię zbytnio siedzieć przy, kom- przy komputerze, bo wolę być aktywna.
Oczywiście zapraszamy na kolejne edycje, które będą, kolejne edycje w ramach Światowego Dnia Lekkiej Atletyki, kolejne mitingi, które odbędą się na obiekcie Akademii Wychowania Fizycznego oraz na stadionie K S Orzeł Warszawa. Za tydzień mamy drugi memoriał Zygmunta Szelesta, który odbędzie się na tym obiekcie w sobotę, początek zawodów o godzinie siedemnastej, w niedzielę o godzinie piętnastej początek zawodów dla juniorów, juniorów młodszych na stadionie K S Orzeł Warszawa przy ulicy Podskarbińskiej czternaście.